Всем привет i добро пожаловать na Ruski Urok. Zapraszam na kolejny odcinek z naszego literkowego challenge'u trzy po pięć, a bohaterką tego odcinka będzie literka Ć. Teraz poznaj pięć rzeczowników zaczynających się na literę Č.
Czas, godzina, czasy, zegarek, czaszka, filiżanka, czernowik, brudnopis, черепаха, żółw. Czas, czasy, czaszka, czernowik, черепаха.
Pięć czasowników zaczynających się na literę Č.
Чередовать, przeplatać, чирикать, ćwierkać, чествовать, honorować, чувствовать, czuć, чудить, wydziwiać. Чередовать, чирикать, чествовать, чувствовать, чудить.
I teraz pięć przymiotników zaczynających się na literę Č.
Чуткий, wrażliwy, czujny, чужой, cudzy, obcy, чудной, dziwny, чудный, cudowny, чрезвычайный, nadzwyczajny. Чуткий, чужой, чудной, чудный, чрезвычайный.
Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, w komentarzu napisz, jak idzie Ci nauka języka rosyjskiego oraz koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Всего wam dobrego, пока!